KINGDOM to rodzinne biuro nieruchomości z tradycją, które prowadzą Anna i Karol Sartanowicz. Zlokalizowane jest w północnej części Elbląga na osiedlu nad Jarem. O tym, że rynek nieruchomości w KINGDOM nie ma granic, świadczy pośrednictwo na rynku zagranicznym. Zespół tworzy sześciu doświadczonych agentów nieruchomości oraz fotograf i projektant wnętrz. Negocjacje i odczytywanie potrzeb klientów to dla nich klucz do sukcesu. Eksperci KINGDOM znają odpowiedzi na najbardziej nurtujące pytania dotyczące nieruchomości, które zebraliśmy w jedno miejsce. Zapraszamy do oglądania.
Pierwsze wrażenie jest bardzo ważne, dlatego staram się zaplanować zawsze odpowiednio dużo czasu dla klienta kupującego, żeby mógł spędzić w tym mieszkaniu trochę czasu, obejrzeć każdy, każdy kąt i poczuć tak naprawdę tą nieruchomość. Aczkolwiek też swoim klientom zawsze powtarzam, że warto mieć porównanie, dlatego że jeżeli porównamy jedną nieruchomość z inną, to wtedy tak naprawdę łatwiej nam podjąć decyzję.
Zamiast spadków cen raczej możemy się spodziewać w tym roku dalszej stabilizacji ich, prawdopodobnie bez wzrostów cen nieruchomości.
Jeżeli mamy jakąkolwiek wątpliwość, współpracujemy z prawnikiem i z notariuszem, więc jesteśmy w stanie cały ten proces dopilnować, żeby było to bezpieczne pod kątem prawnym.
Biuro zlokalizowane jest przy ulicy Ogólnej sześćdziesiąt trzy A w Elblągu.